Dobra, kochaniutka, pospiesz się, bo marnujesz mój czas. Wybaczcie, że przerwę, to ważna sprawa. Jeśli sugerujesz, że to dobra droga, zastanowić się nad tym głębiej może trochę. Sorry, słodka, ale tutaj to nie przejdzie, bo piekło jest wieczne, czy tego chcesz, czy nie. Jakie tego będą poważne konsekwencje? Życie jest czarno-białe. Idź poskarż się mamie, gdy tylko stwierdzisz, że to chujowy plan. Wychilluj się, skarbie, ja jestem Adam. Byłem tutaj pierwszy, bo zajebiście wkładam. Co nie wiecie, czy nie wiecie, czy co ja myślał? Na pewno jakieś odpowiedzi tu są, nie? Tak zastanowić się. Zabawa śmieszna to jest. Takie sobie, jak się kurwo nie boisz. Chyba sobie chuju żarty stroisz. Ba, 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 zajebiste solo je. Ba, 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 ba. Piekło jest wieczne, czy tego chcesz, czy nie. Na czarnej liście u mnie tutaj znajdziesz się. Wykasuję ci ten plan, przy grzesznika do nieba bram. To czas, żebyś przejechał się na ten sam. Jebane piekło jest wieczne, możesz mi kurwa stać. Nic nie poradzisz, jesteś na to bezużyteczna. A jak już gadamy, to o eksterminacji, że może szybciej będzie. Czekać mi się tu kurwa nie chce. To za długi czas, a mi to nudzi się. Będziemy tutaj szybciej. Sześć miesięcy mi daj i was wypompuję. Pa, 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 pa.